To wielkie zadanie, to wielka rzecz i to wielkie słowa podziękowania dla Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję, że pan prezes Daca i pan prezes pamiętają o Opolszczyźnie, trzymają rękę na czułym pulsie Opolszczyzny po przejściach 97 i 2010 roku. Bardzo serdecznie dziękuję również panu dyrektorowi RZGW Gliwice. To jest naprawdę kompetentny, solidny, sprawdzony partner. Panie dyrektorze, kontakty z panem są przyjemnością, jeżeli chodzi o czynienie różnego rodzaju uzgodnień, postanowień służących bezpieczeństwu i żeglowności Odry. To, co robimy, to, co zrobiliście państwo i to, co jest w planach na najbliższy ten okres do 2024 roku, to są historyczne wydatki na bezpieczeństwo i żeglowność Odry. Proszę państwa, historyczne, przełomowe i epokowe. Nie boję się tak patetycznie mówić, dlatego że biorąc pod uwagę wyliczenia środków finansowych zaangażowanych w ten odcinek odrzański, to jest, proszę państwa, 1 800 000 000 złotych. Takich środków zaangażowanych w bezpieczeństwo i żeglowność Odry nie było do tej pory nigdy. Stąd tu w sąsiedztwie Odry jest oczyszczalnia ścieku. Tutaj mamy zrekultywowane składowisko odpadów. Tutaj mamy część dzielnicy Pogorzelec. Wiadomo, z jakimi konsekwencjami mogłoby się wiązać to, że Odra wzbiera czy wylewa i dopuszcza do skażenia tych wrażliwych obszarów. Oczywiście zrobiono już wiele, żeby to nie nastąpiło. Mieszkańcy i powiatu kędzierzyńskiego żyjący nad Odrą i z Odry w dużej mierze mogą spać o wiele spokojniej niż w 97 czy 2010 roku. Mamy zbiornik w Raciborzu, który to bezpieczeństwo powodziowe w dużej mierze również gwarantuje. Ale każda z tych inwestycji pozwala nam spokojnie patrzeć w dni deszczowe za okno. Takie dni deszczowe to wczoraj i przedwczoraj i też takie nie do końca sprecyzowane prognozy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. I już Opolanie, i już mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla, i już mieszkańcy Brzegu, wspominając te czasy 97 i 2010 roku, z niepokojem patrzą na ewentualną falę wezbraniową Odry. Od pewnego czasu, od momentu oddania zbiornika w Raciborzu, od momentu, kiedy Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie zaczyna na ogromną skalę realizować te inwestycje między innymi przeciwpowodziowe, Myślę, że każdy z Opolan, z mieszkańców województwa opolskiego może spać spokojnie i za to, za udział również Kędzierzyna-Koźla, bo wiemy, że w te prace projektowe zaangażowane były środki również Kędzierzyna-Koźla. Pani prezydent, bardzo serdecznie dziękuję. To jest dowód na tą współpracę między administracją samorządową i rządową, która służy bezpieczeństwu mieszkańców nie tylko Kędzierzyna-Koźla, ale i wszystkich pozostałych miejscowości Opolszczyzny leżących nad Odrą. Bardzo serdecznie dziękuję, a Wodom Polskim tej inwestycji gratuluję.
Jest mi niezmiernie miło tutaj dzisiaj być z Państwem i zameldować, że kolejna ważna inwestycja przeciwpowodziowa została wykonana przez Wody Polskie. Działamy od ponad 4 lat i rzeczywiście, tak jak wspomniał Pan wojewoda, udało nam się wykonać i cały czas realizujemy bardzo ważne z punktu widzenia ochrony przeciwpowodziowej zadania inwestycyjne, pamiętając oczywiście skutki powodzi, zwłaszcza tej z 1997 roku, ale także z 2010 roku. Od tej pory wykonaliśmy modernizację, udało nam się jako Wodom Polskim zakończyć modernizację wrocławskiego węzła wodnego. Oddaliśmy do eksploatacji w 2020 roku zbiornik Racibórz. Przypomnę, że zbiornik Racibórz ma zdolność retencyjną w wysokości 180 milionów metrów sześciennych. I tak się złożyło, że tuż po oddaniu do eksploatacji tego zbiornika nastąpiło wezbranie i dzięki uruchomieniu pracy tego zbiornika udało nam się zminimalizować falę powodziową na rzece Odrze, a jednocześnie tak sterować tą falą, aby nie nastąpiła kulminacja tej fali w momencie, kiedy spływały wody powodziowe także z ziemi kłodzkiej. Proszę Państwa, Wody Polskie realizują bardzo dużo inwestycji, przede wszystkim przeciwpowodziowych, ale także przeciwsuszowych. Wszędzie tam, gdzie jest taka możliwość, staramy się, aby wykorzystać tą cechę infrastruktury gospodarki wodnej, jaką jest wielofunkcyjność, to znaczy wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, to staramy się, aby te budowle były z jednej strony odpływowe, czyli zabezpieczały odpowiednie możliwości ochrony przeciwpowodziowej, ale także retencyjne, czyli wstrzymujące wodę, tak aby można było w tych okresach, kiedy tej wody zaczyna nam brakować, również zasilać te niżówki. Przypomnę tylko, proszę Państwa, że w międzyczasie także poza tym odcinkiem dwukilometrowym wału, który dzisiaj tutaj Państwo będziecie mogli zobaczyć, jaki Wody Polskie wykonały, Cały czas realizujemy także inne inwestycje, między innymi polder Żelazna w Opolu, tutaj jeżeli mówimy o województwie opolskim, także we współpracy z samorządami, za co jestem przeogromnie wdzięczny i tutaj także chciałem podziękować pani prezydent za włączenie się w realizację tego zadania. Ta część projektowa została współfinansowana, także wykupy niezbędnych gruntów. Proszę Państwa, patrzymy w przyszłość i widzimy konieczność dalszych działań tutaj w tym zakresie, zarówno jeżeli chodzi tutaj o gminę Bierawę, jak również o gminę Reńska Wieś. W tej chwili chciałem Państwu powiedzieć, że bierzemy pod uwagę około 7 kilometrów wałów, które trzeba będzie zmodernizować albo wybudować od nowa. Wartość, którą szacujemy dzisiaj, to jest około 60-70 milionów złotych, jakie będą wymagane, żeby te wały wykonać. Będzie to domknięcie przede wszystkim tej prawej strony obwałowań odrzańskich i w ten sposób będziemy mówić, że rzeczywiście te doświadczenia powodzi w 1997 roku już nas nie spotkają. Aczkolwiek cały czas, proszę Państwa, widzimy i mierzymy się z sytuacją gwałtownych zjawisk powodowych w postaci albo długotrwałych okresów braku opadów i w tym momencie są takie obszary, państwa tutaj mniej to dotyczy, ale są takie obszary w Polsce, które są dotknięte pogłębiającą się suszą i tam też nasza uwaga bardzo mocno jest skierowana. A także, proszę Państwa, jeżeli chodzi tutaj o kwestie przeciwpowodziowe. Oddanie do eksploatacji zbiornika Racibórz w zdecydowany sposób poprawiło sytuację bezpieczeństwa powodziowego wszystkich tych miejscowości, które tak bardzo ucierpiały w 1997 roku. I mam tutaj na myśli zarówno Racibórz, jak również Kędzierzyn-Koźle, Opole, ale także i Wrocław i wszystkie te miejscowości, które pamiętamy, były zalewane przez falę powodziową, czyli Nowa Sól, Cigacice, Słubice. Słubice udało nam się uratować, była tam dosyć mocna walka. Pamiętam, że udało się uratować, ale ta fala powodziowa była odczuwalna nawet w Szczecinie. Także, proszę Państwa, te gwałtowne zjawiska pogodowe wiążą się z błyskawicznymi powodziami. Mieliśmy okazję obserwować, co się w 2021 roku działo w Niemczech, w Holandii, w Belgii. I proszę Państwa, tutaj też jest ogromna prośba do samorządów, do społeczności lokalnej, aby zwracać uwagę także na to zagrożenie powodziowe, które wykracza poza zakres kompetencji Wód Polskich. Dlatego też, proszę Państwa, Wody Polskie, wychodząc niejako naprzeciw samorządom, zlecają w tej chwili opracowanie Takiej analizy, która pozwoli wypracować metodologię podejścia do ograniczania powodzi miejskich. Jako pilotaż wybraliśmy takie dwa miejsca, zarówno miejsce to jest Nowy Sącz, jak również Puławy. To będą te miasta, które będą stanowiły pewne dla nas pole doświadczalne, w jaki sposób wskazać optymalne możliwości dbania o bezpieczeństwo powodziowe mieszkańców.
Długo czekaliśmy, ażeby takie zabezpieczenie przeciwpowodziowe było w Kędzierzynie-Koźlu. W 1997 roku byliśmy wszyscy zaskoczeni, że taka fala przyszła i tutaj w tym miejscu, tutaj właściwie była woda. Oczyszczalnia ścieków, która prawie co powstała, została zalana. Ja chyba nie muszę Państwu mówić, co w tej oczyszczalni ścieków było. To wszystko ruszyło na miasto. Czekaliśmy długo, ale doczekaliśmy się. I proszę Państwa, ja naprawdę dziękuję, że ta inwestycja doszła do skutku, że dzisiaj możemy ją otworzyć. W imieniu wszystkich mieszkańców bardzo dziękuję. Czy to poprawi samopoczucie, czyli ale takie uczucie bezpieczeństwa naszych mieszkańców? Nie. Bo wiemy, że jeszcze są takie miejsca, w których powinniśmy działać, w których powinny być wały. Tak jak pan prezes powiedział, żeby się samorządy też włączyły. My się włączamy i tutaj w naszym parku mamy inwestycje na Linecie, budowa wałów, mamy już analizę, jak te wały powinny wyglądać. Działamy. Jeszcze jest taka jedna rzecz, którą powinniśmy też może razem zrobić, to lasoki. Tam też powinny być zabezpieczenia. Ale na pewno już mieszkańcy naszego miasta czują się trochę bezpieczniej, ale jeszcze byśmy chcieli więcej.
Rok temu o tej porze tutaj był jeden wielki plac budowy i jeszcze rok temu to miejsce to była taka luka w ochronie przeciwpowodziowej miasta Kędzierzyna-Koźla. Dzisiaj się spotykamy, ta luka jest już zapełniona szczelnie i miałem tą przyjemność uczestniczyć zarówno na etapie przygotowania, jak i realizacji tej inwestycji i nasuwają mi się dwa przemyślenia, dwa wnioski. Pierwszy to jest to inwestycja, która budowa tego wału przebiegła modelowo, wręcz książkowo w zakresie współpracy Wód Polskich oraz jednostek służb pana wojewody i jednostek samorządu. Bo przecież miasto dofinansowało Dokumentację projektową, partycypował w kosztach odszkodowań. Pan wojewoda jak zwykle dla Wód Polskich w trybie ekspresowym wydał decyzję pozwolenia na realizację inwestycji i kilkadziesiąt decyzji odszkodowawczych za grunty zajęte pod jej realizację i służby pana starosty, które uczestniczyły w kwestiach regulacji stanów prawnych. Także wszystko to przebiegło w sposób naprawdę modelowy. Na koniec jedno zdanie, to nie koniec, szanowni państwo. Tak jak tutaj pani prezydent powiedziała, oczekuję na lasaki, więc już mogę taką informację przekazać. Wczoraj uzyskałem zgodę od pana prezesa. Mamy zabezpieczone już środki, w tym roku rozpoczniemy jakiś tam element, wycinek, już rozpoczniemy pracę na lasakach na terenie gminy Reńska Wieś i w następnej kolejności pan wójt Krzysztof Ficoń i gmina Bierawa i wał w Bierawie. Także życzę sobie i państwu, abyśmy się w najbliższych latach, w przyszłym roku i w następnych spotykali na odbiorach takich inwestycji. Dziękuję bardzo.
Cieszy mnie bardzo to, że możemy dzisiaj się tutaj spotkać. Pan prezes mówił tutaj o tej inwestycji, która była realizowana. Ja miałem okazję śledzić ją z mojego samochodu, kiedy tutaj przyjeżdżałem obwodnicą i postępy prac mogłem naocznie tutaj obserwować. Szanowni Państwo, ja jako mieszkaniec Kędzierzyna-Koźla, a dokładnie Koźla, pamiętam powódź z roku 97, jak i 2010 i powiem wprost, że są duże oczekiwania ze strony mieszkańców na poprawę tego bezpieczeństwa właśnie przeciwpowodziowego. Ale chciałbym również z tego miejsca zwrócić uwagę na pewien aspekt, mianowicie tak dużej ilości inwestycji, planów inwestycyjnych, chyba od 97 roku, czyli tej powodzi tysiąclecia, nie było tutaj na tym obszarze i to nas bardzo cieszy jako mieszkańców. Powiem nawet więcej, bo to, co mówili moi szanowni przedmówcy, budowa między innymi zbiornika Racibórz, pamiętam cyfry, ewentualnie ktoś może mnie tutaj skorygować, to było chyba około miliarda złotych budowa tego. To są gigantyczne inwestycje na tle dzisiejszego wału, ale to są poszczególne elementy, które poprawiają bezpieczeństwo właśnie mieszkańców miasta, powiatu, jak i regionu wzdłuż rzeki Odry. Szanowni Państwo, cieszy to, że jest plan. Jest plan na Odrę, mówię tutaj zarówno jeśli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, jak i również o kwestię żeglowności samej rzeki, o czym mówił pan wojewoda tutaj też również jeśli chodzi o inwestycje w śluzy i te przepusty wodne. To jest duży krok, duże wyzwanie, szczególnie w tych trudnych czasach inwestycyjnych. Wiemy, że dzisiaj zaplanowanie inwestycji, przeprowadzenie inwestycji, szczególnie na taką skalę, nie jest łatwe. Ale tak jak mówiłem, jak jest ten plan, To życzę również sobie i Państwu, aby Odra była bezpieczna, jak i również była żeglowna i idźmy w tym kierunku. Dziękuję uprzejmie.
Cóż, jestem trochę zaskoczony, że mam zabrać głos, ale powiem tutaj usłyszeliśmy dwa razy na temat gminy Bierawa i w zasadzie to jest to najważniejsze, co mnie tu dzisiaj interesuje. Ale także ta dzisiejsza inwestycja, bo ja przypomnę, że gmina Bierawa z trzech swoich miejscowości oddaje ścieki do oczyszczalni ścieków, co jest bardzo ważne, tutaj Brzezce, Stare Koźle i sama Bierawa, więc tutaj też byliśmy żywotnie zainteresowani, bo tu pani prezydent wspomniała, co się działo w 97 roku. Te konsekwencje także ponosili mieszkańcy gminy Bierawa, więc generalnie to jest nasz wspólny interes mieszkańców powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Oczywiście cieszymy się, tak jak powiedział pan starosta, z tego długofalowego planu. Chcielibyśmy, żeby to, co zostało zaplanowane, będzie w kolejnych latach oddawane. Ja tylko powtórzę, lewa strona została zamknięta wałów, prawa strona należy ją domknąć. Chodzi tutaj głównie także o gminę Bierawa od granic z województwem śląskim, z gminą Kuźnia Raciborska, właśnie pod miasto Kędzierzyn-Koźle, ostatnia nasza miejscowość to Brzezce. I tutaj tego, panie wojewodo, panie prezesie, panie dyrektorze, tego oczekujemy. Myślę, że jesteśmy w dobrych rozmowach, tak zarówno z oddziałem w Gliwicach, tak jakby z centralą także w Warszawie, bo my mamy także jeszcze taki większy temat ważny na terenie powiatu, to jeszcze zbiornik Kotlarnia, gdzie nie tak dawno gościłem także u pana tutaj obecnego pana prezesa, pana Wosia, więc jest wiele do zrobienia. My także jako samorząd staramy się partycypować, ale oczywiście w ramach naszych możliwości. My nie mamy takiej możliwości jak tutaj pani prezydent, bo jesteśmy gminą wiejską, ale naszą cząstkę na pewno finansową także dokładamy. I myślę, że z tej współpracy coś będzie i życzymy, żeby te inwestycje przyspieszyły i abyśmy mogli corocznie tutaj spotykać się na tak pięknych otwarciach. Więc gratuluję i życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję.